Ta propozycja jest dla klienta, który lubi dużo kwiatów, ale jednocześnie lubi też nowoczesność. Jest to nowoczesna, lekka kompozycja, wianek. Dzięki temu, że mamy czarną gąbkę tutaj, nie musimy układać bardzo gęsto kwiatów. Możemy zostawić sporo pustych przestrzeni, w których prześwituje czarna gąbka i jest bardzo doskonałym tłem dla kwiatów. Czarna gąbka jest to nowość. Żeby ją urozmaicić w jakiś sposób, proponuję wykonać takie konstrukcyjne elementy z żarnowca. Jest to dość łatwe do wykonania. Po prostu żarnowiec okręcamy drutem. W środku tego wrzeciona musi być ten właśnie drut konstrukcyjny, pozwalający wyginać żarnowiec w taki sposób, jaki nam jest potrzeba. To jest dość bogata kompozycja. Tu będziemy wykorzystywać wiele gatunków kwiatów. Mamy celozję, mamy chryzantemę, oczywiście frezja, przepiękna, pełna odmiana. Z kwiatów mamy również czarnuszkę damasceńską, przepiękna odmiana róży o żółtym kolorze. No i oczywiście nie może zabraknąć chryzantemy, pięknej zielonej chryzantemy. Uzupełnieniem będzie biała buwardia, trachelium, szarłaty, jesienna propozycja i asparagus, szparag Meyera. Szary kolor kochi będzie nam bardzo pięknie korespondował z czarną pianką. Konstrukcja powstała taka okalająca ten wianek, którą przyłapiemy i zrobimy taką plecionkę wokół wianka. Teraz można przystąpić, jak już główne elementy, twarde, grube elementy są konstrukcyjne, są w piance, można przystąpić do układania kwiatów. Rozpoczynamy od kwiatka numer 1, głównego w tej kompozycji, czyli zielonej chryzantemy. Jest ona największa i wymaga tego, by ją precyzyjnie rozmieścić. Układamy ją oczywiście dość krótko. Kolejnym elementem jest róża. Jest również ważnym elementem, bo mocny jest to kolor i potrzebuje dość precyzyjnego rozmieszczenia.
Róże można trochę grupować. Jest to taki zabieg, który pozwala wzmocnić efekt, czyli grupy po dwie dobrze tutaj robią. Kolejnym elementem jest celozja. Lekkości będzie nadawała frezja, którą wysuniemy dalej poza formę wianka. Szarłat, czyli anigozantos, musimy obrać z liści, gdyż liście jego są nieefektowne i bardzo szybko więdną. Dobrze jest, jak się gdzieś tam od spodu szary kolor pojawi. Tak, na koniec te asparagusy i żarnowce powiążemy, tak by tworzyły bardziej zwartą formę. Bouvardia jest oryginalną rośliną, bardzo piękną, szlachetną. Zrobi nam tutaj taką przestrzeń, zabuduje górną i będzie nadawała lekkości tej kompozycji. Oczywiście również pozbywamy się liści. Trachelium, och, tak dla rozproszenia, dla lekkości. Konsekwentnie pracujemy w zielonych kolorach, zielono-białych. No i czarnuszka, nigella jest przedostatnim elementem, który idzie do tej kompozycji. Będzie robił najdalej wysunięty element. Konsekwentnie w biało-zielono-żółtych kolorach. Ostatnim elementem kończącym jest owoc róży. Bardzo przyjemny zielony kolor i w kilku miejscach będzie nam tutaj uzupełniać. Ale pamiętamy, że jest to czarna gąbka i nie potrzeba jej zakrywać tak szczelnie.
Należy powiązać wszystkie elementy, żeby zbytnio nie sterczały, ale jednocześnie tworzyły taką ażurową konstrukcję okalającą wianek. Mocujemy również asparagusy, gdyż są długą linią, zaburzałyby porządek kompozycji. I tak oto powstała taka kompozycja, wieniec w czarnej gąbce Oasis dla bardziej wymagającego klienta, który lubi obfitość, ale jednocześnie nowoczesne prace. Ta praca jest bardzo nowoczesna, bo zawiera elementy konstrukcyjne i kwiaty ułożone są bardzo luźno. No to daje te możliwości nam właśnie ta pianka.